Przyszłyśmy i przyszliśmy tu dlatego, że chcemy o tobie pamiętać, mówić, upominać się w sposób, który oddaje to, że jesteś złożonym, pięknym, fascynującym bytem, domem dla milionów czujących istot, potężną wodą. I właśnie ta potęga i dzikość sprawia, że władza próbuje ujarzmić rzeki. Dla skostniałego systemu opartego na patriarchalnej kulturze dominacji i żądzy kontroli, wszystko co organiczne, naturalne, dzikie, pełne, obfite, nieprzewidywalne, rozlewające się według własnych zasad, cielesne, nie do końca dostępne, wartkie, bujne, przenikające, jest zagrożeniem. Chcą zabrać ci twój swobodny bieg, podobnie jak Wiśle, betonować brzegi, manipulować twoim przepływem. Chcą cię mieć, zabrać, porządkować, temperować. Myślę, że tym marszem budujemy nową jakość tożsamości. Oficjalne, kolektywne opłakiwanie tego, co nam bardzo bliskie, a co przez lata było lekceważone. Tożsamość ludzi związanych z rzekami, a łzy są do tego nieuniknioną drogą. Bardzo was poproszę o minutę ciszy dla Odry.
Papierka zniknął, ja.
Przepraszam, ale chciałam spytać Ciebie o Twoje prywatne zdanie, co się zadziało na Odrze, bo słuchamy prawdę i nieprawdę. Jaka jest Twoja opinia? Tak?
Problemem Odry nie jest, co tam się zdarzyło. To znaczy nie jest problem, co tam truje, tylko czego tego, no, problem jest to, czego tam nie ma. Tam nie ma czystej wody.
Nie dostali żadnej informacji, nie było żadnej informacji, zrobili to, co zwykle.
Dokładnie, no status, no najnormalniej w świecie status quo jest zachowywany. Ja myślę, że to w ogóle jest, zastanawiam się, yy, popatrz, yy, naukowcy, ale też środowiska przyrodnicze, ekologiczne od dawna mówiły, nie możemy żyć, jakby się nic nie działo, bo świat się zmienia, klimat się zmienia.